Witajcie, drodzy czołgiści, z tej strony Byku. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w World of Tanks. Tym razem zajmiemy się nową linią czołgów japońskich, która została wprowadzona w aktualizacji 8.10. Mamy już wersję 8.11, więc nie jest to taka zupełna nowinka. Troszeczkę tej linii już sobie odkryłem. Nie jest to drzewko zbyt okazałe, póki co właściwie składa się z jednej linii czołgów średnich, tak na dobrą sprawę. No ale powiem wam, że póki co całkiem przyjemnie się nimi gra. Właściwie skupimy się na jednym konkretnym czołgu, bo tutaj raczej rzadko poświęcam uwagę czołgom niższych tierów niż czwartego. Także skupimy się dzisiaj na tierze czwartym, który no, zwie się generalnie Chi-He. Nie mylić z poprzednikiem, czyli Chiha. Nie, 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 moi drodzy, czołg średni Chi-He, japoński, no, właściwie Type 1 Chi-He, żeby nie było. No i tak, cóż mogę o nim powiedzieć? Generalnie rzecz biorąc, jest to dokładnie to, czym, jakby, jak to nazwano. Jest to czołg średni, ma właściwie wszystko uśrednione, tak? Pancerz nie jest jakiś super mega wybitny, ale jak na czwarty tier, jako tako daje radę, tak? Jest nawet kątowanie, powiedzmy, czemu nie. Chociaż wartości jakiegoś wielkiego, nie wiem, szczęko upadu nie robią, tak? Tutaj chociażby T18 ma 51, no właściwie ma podobny pancerz, a jest na tierze drugim, tak? Więc no ustalmy. Ale no kątowanie jako takie jest, czasem coś tam zdarzy się odbić. Jeżeli chodzi o weak pointy, weak spoty, to celowałbym w to działko, w ten wizjer bądź we właz tutaj na górze wieżyczki. Tak, to jeżeli chodzi o pancerz i po prostu ogólne stwierdzenie, że to czołg średni. Prędkość, moi drodzy, prędkość, no powiedzmy 44 km na godzinę nie jest tak naprawdę, myślę, zbyt często osiągana, ale trzeba powiedzieć, że jest to czołg raczej mobilny, chociaż z niezbyt dużym przyspieszeniem. Natomiast no, daje radę gdzieś tam dojechać. Tak, czołg średni. Dokładnie spełnia jakby nadzieje pokładane w nazewnictwie, powiedziałbym. No i myślę, że jego największą zaletą z kolei jest działo, które po prostu no, jako taki właśnie damage całkiem przyzwoity zadaje, 110 do 175 z niezbyt dużą penetracją, niby niezbyt celne, niby właśnie niezbyt szybkie. No w sumie to tak naprawdę największą jego bolączką jest ta celność, bo nieraz miałem bardzo duże problemy, żeby w coś trafić, ale no jak już się trafi, to ten damage jest właśnie taki dosyć konkretny. No i mówię, Jakby lepsze wrażenie sprawia tak na dobrą sprawę cała linia niż ten czwarty, cała linia czołgów średnich japońskich, jak dotąd do tego, które były na drodze do tego czwartego tieru, niż ten sam czwarty tier, ale no nim jeszcze całkiem przyjemnie się jeździło i stwierdziłem, że właśnie nagram o nim odcinek. Także no myślę, że jakby chcieć o nim coś powiedzieć tak dosyć dokładnego i żeby nie skłamać, to trzeba by było po prostu powiedzieć, że jest to dokładnie taki no jakby pierwowzór, no taka esencja czołgu średniego, tak? Ma wszystko uśrednione i w sumie w pewnym sensie jest taki, jaki powinien być. No tyle, że niestety jego jakby no brat z piątego tieru, no jest praktycznie rzecz biorąc jego kopią. Ma dokładnie taki sam pancerz, jest wolniejszy, jest na piątym tierze, co największy przeskok zwykle był między czołgami czwartego a piątego tieru. Tutaj się okazuje, że tego przeskoku praktycznie nie ma, co mnie boli i póki co piątym tierem gra mi się tragicznie, no ale na razie zajmujemy się tym tierem czwartym. Jak wiecie, już na pewno mam go jakby ulepszonego maksymalnie, co się dało z niego wycisnąć, to już z niego wycisnąłem, jakby jestem tuż przed jego sprzedaniem, no ale mówię, chciałem jeszcze nagrać o nim odcinek, coś wam o nim powiedzieć parę słów, no i pokazać tradycyjnie jedną powtórkę, na którą tak naprawdę w chwili obecnej was zapraszam. Akcja, jak widzicie, rozgrywa się na mapie Rzeka Perłowa. Rzucono mnie, a właściwie system losujący rzucił mnie na szczyt listy. No i cóż, po drobnym zawahaniu, co powinienem zrobić, gdzie powinienem się znaleźć, ostatecznie stwierdziłem, że jednak skoro rzucono mnie na szczyt listy, to powinienem pojechać na główną rzeźnię, czyli na kwadraty tutaj B8 i C9. Tam się zwykle właśnie na tej mapie rozgrywa główna batalia, jakby główne starcie między czołgami obydwu drużyn. No i kto się tam przebije, ten zazwyczaj zwycięża, bo jak widzicie tutaj od końca tego przesmyku do bazy przeciwnika jest praktycznie rzut beretem. Także no trzeba, wypadałoby to albo utrzymać tak długo, aż atak z tej flanki przejdzie do bazy przeciwnika, bądź wygrać zupełnie, po prostu jakby zajechać, okrążyć bazę przeciwnika, wszystkich z miejsc powierzchni ziemi i tak dalej. No ale na razie spokojnie, wszystko w swoim czasie. Póki co trzeba sobie poradzić z tym Stuartem. No jak widzicie, pierwszy strzał taki w sumie trafiony.
Całkiem przyzwoity damage. 80 prawie, że. No i proszę. Tutaj ostrożnie, ostrożnie, nie chciałem dać się zbyt szybko zdjąć. Pamiętajcie, że im dłużej się utrzymacie przy życiu, tym dłużej macie szansę zadać jakieś obrażenia, więc warto tutaj czasem ostrożnie podejść do tematu. Tutaj staram się tego Stuarta trafić, no niestety, ale jest to cel mały, trzeba się wysilić, no ale spokojnie, strzał za strzałem, systematycznie, długo nie trzeba czekać. 3 sekundy przeładowania to tak naprawdę nie jest dużo. Kolejny cel T50. Pięknie od boczku weszło aż 133 damage'a, bardzo to odczuł. No i prawda, zaraz będzie kolejnym trupem. I w ten oto sposób dobiłem go. Tam wiele mu życia nie zostało, ale też większość życia ja zdjąłem mu ja. Więc zasadniczo mój frag. Tutaj mało co nie trafiłem swojego, ale póki co DW2. Niestety sam oberwałem również, silnik mi padł. Tutaj drobne problemy z przebiciem, ale ostatecznie pięknie od boczku, dużo damage'u weszło. 3 fragi moje. Jak najbardziej pozytywna sytuacja. No i cóż mogę powiedzieć, zbliżamy się do bazy przeciwnika, przedarliśmy się przez główną rzeźnię. Tutaj już możemy właściwie powiedzieć można, że przeciwnik został zaskoczony od tyłu. Wielkich szans na zwycięstwo to nie ma. Tutaj nie wiem dlaczego, ale wyświetlała mi się obryska czołgu, pomimo że był za przeszkodą. No zaufałem obrysce i chciałem sprawdzić, czy właśnie może to jest jakaś niewidzialna, inaczej przenikalna przeszkoda, ale jednak nie. Po prostu zwykły mały błąd gry. Nic poważniejszego. Przyspieszę samą drogę, być może do bazy. Na razie wynik 6-6, ale my mamy zdecydowaną przewagę, tak naprawdę już okrążyliśmy praktycznie całą bazę przeciwnika. Za chwilę zaczniemy ją kapować. Tutaj mój przeciwnik, Chi-He. Zaraz będziemy mieli wymianę, przyjacielską wymianę ołowiu, jak to niektórzy tutaj twierdzą. No, wystaw się. No niestety to łatwo nie będzie, bo on też raczej ostrożnie. Ostrożnie i rozważnie. Póki co trafiam w glebę, ale wszystko w swoim czasie. Stwierdziłem, że taki pojedynek to nie głupi pomysł, zresztą mam 3 fragi na koncie, więc spokojnie mogę się na nim skupić. Swoją rolę tak naprawdę i tak już odbębniłem w pewnym sensie w tej bitwie. Swoje zrobiłem. <laughs> Ciekawe, że akurat wchodzi po 69 damage'u.
65 tym razem. Także jak widzicie, nie ma tutaj syndromu, że czołg sam dla siebie jest nie do zniszczenia w pewnym sensie, bo czasem się tak zdarza, że właśnie AT2 za AT2 na przykład, czy podobne, tym podobne czołgi, no mogą mieć problemy ze zniszczeniem oponenta, ale tutaj nie ma takiej sytuacji w przypadku Chi-He. No i jak widzicie, no bitwa wygrana 10 do 9, zakapowaliśmy bazę, 4 fragi udało mi się zdobyć na tym czołgu. No i tak jak mówię, przede wszystkim podsumowując wszystko, trzeba powiedzieć tyle, że jest to najśredniejszy ze średnich, po prostu ideał, znaczy może nie tyle ideał, po prostu jakby kwintesencja pomysłu na czołg średni. Wszystko uśrednione, właściwie brak wyraźnych takich atutów bądź wad. No i po prostu czasem taki pomysł się sprawdza. Moi drodzy, dziękuję za uwagę z mojej strony. To wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało i po prostu zapraszam Was na następne odcinki. Zagrajmy w World of Tanks. Do zobaczenia na polu bitwy. Time to roll out! <laughs>